Witam Cię bardzo serdecznie, Barbara Gruszka z tej strony. Dzisiaj dwie żelazne cechy charakteru, a mianowicie wytrwałość i konsekwencja. Wiesz, ile osób przeszło na dietę, a później wrócił do nich efekt jojo? Chyba dużo, prawda? Dlaczego tak się dzieje? Bo owszem, przez krótki czas byli w stanie zrezygnować z jedzenia, katowali się nieziemsko, a później wrócili do swoich nawyków żywieniowych, które zaprowadziły ich w miejsce, które już doskonale znają. Więc trudno oczekiwać, że jeżeli będę przez miesiąc na diecie, a później będę jeść dalej to samo, co jadłam przed tą miesięczną dietą, to trudno wymagać, że Twój stan figury nagle będzie idealny. To samo ma się w sporcie, to samo się ma w odrabianiu lekcji. Uwielbiam uczniów w sierpniu na egzaminach poprawkowych, którzy po prostu przychodząc otrzymują zagadnienia na egzamin i w momencie, gdy zaczynają zdawać, to w zasadzie część z nich to powinna szóstkę otrzymać. Taką mają wspaniałą wiedzę. I mało tego, obiecują, że teraz od września oni już będą zupełnie innymi osobami. I naprawdę mają nieziemski potencjał, natomiast to, co ich gubi, to jest brak wytrwałości. Znowu wpadają w te swoje kanony myślowe, nie robią lekcji na czas, nie uczą się na sprawdziany, mało tego, nie robią różnego rodzaju ćwiczeń, opuszczają zajęcia i znowu przychodzi sierpień i znów dzieje się ta sama śpiewka. No właśnie, a jak jest z tobą? Czy ty jesteś wytrwały w swoich postanowieniach? Jeżeli palisz papierosy, ile razy rzucałeś te papierosy? Ile razy umiałeś wytrwać bez tego nałogu? Ile czasu? Właśnie, podstawą jest wytrwałość. Bardzo często zaczynamy prowadzić swoją działalność albo mamy ambitne plany i w momencie, gdy zbyt szybko nie widzimy efektów swojej pracy, to nagle przestajemy to robić, tak? Wydaje nam się, że to jest po prostu bez sensu to, co robimy. I ja na początku też w zasadzie ucząc się i pracując nad swoją osobowością, inwestując w rozwój osobisty, też miałam taką pauzę I to wszystko odłożyłam. Ale zauważyłam, że jeżeli nie będę dalej nad sobą pracować, nie będę rozgryzać swoich słabości, nie będę się stawała coraz silniejszą, coraz bardziej odpowiedzialną osobą względem tego, co robię, co mówię, nie będę konsekwentną, to trafię z powrotem w miejsce, do którego nie chcę trafić. I w tym momencie zaczyna się poważny tutaj problem osobowościowy, bo nawyki jeszcze nie są zbyt mocno wykształcone, żebyśmy mogli robić te rzeczy, które wpływają na nas pozytywnie przez dłuższy czas i po prostu wracamy w stare kanony. Więc jeżeli możesz, zacznij od drobnej rzeczy trenować swoją wytrwałość i konsekwencje decyzji, które podejmujesz. Teraz jest fajny czas, ponieważ w zasadzie jest to koniec roku, gdy nagrywam ten filmik, jest to grudzień, czyli czas podsumowań tego, co już przeżyliśmy, tego, co zrealizowaliśmy, ale też jest to czas ustalania planów na nowy rok. Więc to, czego Tobie życzę, to abyś ustalił plany, które zaprowadzą Cię tam, gdzie Ty pragniesz, a później życzę Tobie właśnie tej wytrwałości i konsekwencji w działaniu, abyś osiągnął te efekty, które pragniesz.